Witam w kolejnym odcinku na kanale YouTube. Dzisiaj zrobimy roztwór wywoływacza, między innymi takiego, czyli Ilford Ilfosol trzy. A więc mamy tutaj takie proporcje, że robimy albo jeden do dziewięciu lub jeden do czternastu. Zrobimy to pierwsze, czyli jeden do dziewięciu. A więc otwieramy, albo jeszcze inaczej. Możemy pierw zamieszać. Więc zamieszamy, żeby nam się to ładnie tutaj nic, to ładnie równomiernie jakoś rozprowadziło. I wlewamy pierwsze. O, tu się nam taki kożuch zrobił. Musimy go po prostu zdjąć. Żeby nam się tu znowu coś nie wpadło, to może oderwać najlepiej takie rzeczy. Więc zaraz wlewamy sto mililitrów tego roztworu. Więc nie wiem, czy coś tam będzie widać. O, jest setka, może trochę i za dużo, dlatego musimy znowu zlewać z powrotem. Niedużo. No, byłoby. A więc wywoływacz już mamy przygotowany. To już możemy odstawić. Teraz potrzebujemy odlać dziewięćset mililitrów wody. Więc nalewamy znowu wodę destylowaną do dzbanuszka, do tej miarki. No jest nawet trochę więcej jak dziewięćset mililitrów. Także minimalnie odlejemy. Niedużo. Jeszcze troszkę. Dobrze. Woda odlana. Wlewamy preparat. Znowu trzeba będzie zamieszać. Możemy jeszcze coś takiego zrobić. I mamy przygotowany litr wywoływacza, czyli je proporcja jeden do dziewięciu. A więc zrobimy jeszcze tak, że możemy to zamieszać.
Niech się to odstoi. No i zobaczymy pierwsze próby. Tym razem będziemy wywoływać błony fotograficzne. I no cóż, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także to możemy już zlewać do pudełka. Mam tu już przygotowane. Polecam takie pudełko na Allegro, były po siedem złotych. Nie wiem, ważne, żeby była ciemna, po prostu czarna, jakaś ciemna, światło nie dochodziło. Im dłużej nam te chemię wytrzymują, tym lepiej. No dobra. Wszystko. I wszystko się zlało. Okay. Zamykamy. Teraz to musimy odpowiednio okleić, żebyśmy wiedzieli, że to jest wywoływacz. No i tyle. Preparaty zrobione. Do następnego odcinka. Myślę, że coś jeszcze będziemy tutaj rozrabiać. A chyba następny będzie kolejny. O, też zrobię taką zapowiedź. A więc kolejny preparat to będzie wywoływacz do właśnie odbitek fotograficznych. Między innymi jest to Ilford Multigrade. Także tu się miesza go jeden do dziewięciu i też pokażę, jak to zrobić. To tyle. Dziękuję. No i do następnego razu.